Urządzenie ai 04 marki Kohler Fröhlich z powodzeniem odizolowuje przewody o przekroju nawet do 16 mm². To nie koniec jego zalet. ai 04 do zdejmowania izolacji z przewodów napędzany jest silnikiem elektrycznym. To urządzenie ma wyjątkowo kompaktową formę, a do tego uchwyt ułatwiający jego przenoszenie. Ponadto jego obsługa jest naprawdę prosta. Włóż szufladkę na odpady i uruchom urządzenie. Za pomocą pokręteł ustaw przekrój, długość odizolowania i długość zdjęcia izolacji. Wprowadzone dane możesz sprawdzić na wyświetlaczu urządzenia. Zobaczysz na nim również ilość wykonanych sztuk. Izolacja może być zdjęta częściowo lub całkowicie. Szybko i efektywnie. Już teraz zapytaj o ofertę na urządzenie do odizolowywania ai 04 marki Kohler Fröhlich. Napisz lub zadzwoń.